Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, od wczoraj popularna polska artystka Edyta Górniak ma poważną konkurencję. Tylko problem polega na tym, że nie bardzo da się do końca zidentyfikować tą konkurencję. Jedni mówią, że to było pomiędzy sto a sto pięćdziesiąt tysięcy konkurentów, inni, że sto a trzysta, to jest wersja Onetu. Ta pierwsza to jest wersja policji, no i oczywiście jest wersja T V N-owsko-P owska, gdzie konkurencji, konkurencję Edyty Górniak szacuje się, proszę Państwa, na pół miliona osób. A czego to dotyczy? Jest taki epizod w życiu artystki, który miał miejsce podczas Mistrzostw Świata w Korei. Zdaje się, że przed meczem, który był jeszcze większą katastrofą niż wykonanie hymnu, bo oczywiście o tym mówimy przez panią Edytę Górniak. I od tamtego czasu, gdy się mówi o tym, jak się nie powinno śpiewać hymnu polskiego, no to ten przykład pani Edyty Górniak jest przywołany najczęściej. Drugim takim przykładem jest też słynne wykonanie Jarosława Kaczyńskiego, czyli Ziemi Wolskiej do Wolskiej. I to są takie dwa hity, które utrzymywały się na topie przez dłuższy czas. Natomiast to, co się wydarzyło wczoraj, no to chyba jest hit, który przerośnie wszystkie inne hity. Chociaż jak zwykle już obowiązują różne wersje, tutaj sztuczna inteligencja działa. Najpierw pojawił się taki filmik. Ja, proszę Państwa, oglądałem na żywo cały ten, całe to demokratyczne, przełomowe wydarzenie. Na żywo w mojej ulubionej stacji T V N dwadzieścia cztery. Państwo wiecie, dlaczego ona jest ulubiona. A ci, którzy nie wiedzą, to tylko przypomnę, że to jest oczywiście ironia, sarkazm i poznawanie języka wroga. No i ja widziałem tą wersję, proszę Państwa, dokładnie taką, w takiej formie i treści, jeżeli to można mówić o treści, jaka, jaka krąży po internecie, czyli niejaki Borys, wcześniej nazywany Borysławem przez panią Ewę Kopacz, krzyczy do hymnu, intonuje jeszcze Polska, a ten stu, stu pięćdziesięciu, trzystutysięczny czy półmilionowy tłum, proszę Państwa, zapomina, zapomina języka w gębie. Tak było. Ja to widziałem na własne oczy i nie słyszałem na własne uszy. Potem e, ze strony e, propagandowej e, organizatorów tego demokratycznego wydarzenia, gdzie nie było w ogóle języka agresji, poszedł inny filmik. Tyle, że on, i on miał udowadniać, że jednak ktoś tam coś śpiewał, mruczał, czy, czy, czy wydawał jakieś inne dźwięki z siebie. No na tym filmiku słychać mniej więcej, proszę Państwa, jeśli ono jest niedoklejone, czy tam coś niepokombinowane, to słychać mniej więcej coś takiego jak w słynnej scenie C K Dezerterzy, kiedy to żołnierze próbują śpiewać hymn, no i tam dochodzi po prostu do profanacji. Po co w ogóle o tym wspominać, po co w ogóle zawracać sobie tym głowę? Proszę Państwa, symbolika tego, tego jest naprawdę dobitna. Tu jest, tu jest praktycznie wszystko. Jak wczoraj wspominałem, że tam e, maszerowali ludzie z, okre- z określonego klucza partyjnego, ideologicznego, a nie była to żadna, żadna oddolna inicjatywa. To znaczy, że za głosem Tuska nie poszli zwykli ludzie, no ale poszli to aktywiści, ci, którzy najbardziej nienawidzą wroga swojego politycznego numer jeden. No to to wszystko, proszę Państwa, znajduje potwierdzenie w, w tej właśnie jednej scenie. W tym milczącym hymnie, czy, czy, czy też jakimś tam mamroczącym, mruczącym, nie wiadomo czym. No proszę Państwa, kto, ktokolwiek był kiedyś na stadionie, jak grała polska reprezentacja, ja byłem raz. No to tam mamy do czynienia z kibicami wielkości, nie wiem, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu tysięcy. No ale jak się słyszało ten hymn, to tego się nie da, nie da zapomnieć. Zresztą to nie trzeba być na stadionie, wystarczy, wystarczy obejrzeć jakąś relację w telewizji. Natomiast to, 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 to pomrukiwanie, to jęczenie, to beczenie, buczenie ziemi wolskiej do wolskiej, no ta Edyta to przynajmniej coś artykułowała. To jest, proszę Państwa, obraz tej części polskiego społeczeństwa, które zostało w pewien sposób ukształtowane. To jest ta część polskiego społeczeństwa, który, która używa symboli narodowych tylko po to, żeby dokopać komuś innemu, żeby nie doszło w ich przekonaniu do zawłaszczenia. Oni nie są tej flagi polskiej, dlatego że oni się z tym identyfikują. To jest dla nich, proszę Państwa, cep albo kij baseballowy, który można, za przeproszeniem, przypieprzyć przeciwnikowi politycznemu. To jest, proszę Państwa, ta grupa, ta część polskiego społeczeństwa, która uważa, że patriotyzm to jest sprzątanie psich kup i płacenie podatków, podczas gdy pierwsze to jest kultura osobista i higiena, a drugie to jest fiskalizm, proszę Państwa. To jest też ta część polskiego społeczeństwa, która jest namaszczona przez te jeszcze post-perelowskie elity w taki sposób, że im wolno więcej.
Jak Państwo doskonale pamiętacie i wiecie, za każdym razem, gdy był organizowany Marsz Niepodległości, no to pokazywano najgłupsze epizody, jakie się tam wydarzyły, z czego większość to była prowokacja. Tutaj w tych wszystkich relacjach, proszę Państwa, T V N u nie znajdziecie ani jednego PiS, czyli tego ośmiogwiazdkowego hasła, chociaż tam tych transparentów, tych okrzyków było mnóstwo. Jest w internecie też taka scena, to już jest naprawdę, proszę Państwa, przerażające, gdzie, nie wiem, dziesięcio, no może dwunasto góraletnie dziecko, dziewczynka opowiada jakieś niesamowite rzeczy. No przeciąg, przeciąg w mózgu temu dziecku zrobili, jeszcze tam jest szarpane, popychane przez swoich dziadków, nie wiem, czy resortowych, czy nieresortowych, aby wykuła ten ideologiczny wierszyk odnoszący się do mm, tych wszystkich kwestii obyczajowych skupionych pod wielokolorową flagą. Ja tego nawet Państwu nie polecam, bo obiecałem Państwu wcześniej, że nie będziemy tu się wzajemnie straszyć i pognębiać. No to, to jak się zobaczy, to jak mówi młodzież, się nie odzobaczy. Ale to jest właśnie tego rodzaju reprezentacja szaleńców ideologicznych, którzy się nie identyfikują z Polską, nie identyfikują się z, z tym, czym sobie buzię wycierają. To, że tam w tym tłumie, proszę Państwa, zapadła taka cisza albo jakiś bełkot pomruk, to nie jest żaden przypadek. No ci ludzie po prostu w taki sposób wyrażają swój stosunek do tego, czym jest, czym jest Polska, czym jest, czym jest cała ta nasza wspólnota. To jest po, poza ich kręgiem zainteresowań. Dla nich, no przypuszczam, że Ody do radości też nie byliby w stanie odśpiewać, no ale już jakieś churalne, ośmiogwiazdkowe hasełko krzyczeli w metrze i na ulicach bez najmniejszych problemów, bo to są, bo to jest, to jest przekaz, który do nich dociera, to jest to, co ich tak naprawdę napędza. Nie flaga Polski, nie hymn Polski, ale krótka, wulgarna przyśpiewka, z którą się idzie na wroga. Na cały ten entourage, to udawanie patriotyzmu, to udawanie, że tutaj w ogóle chodzi o Polskę, że chodzi o nas, że chodzi o Polaków, o to, żeby nam się rzeczywiście żyło lepiej, żebyśmy się wyzwolili spod faszystowskiego kaczyzmu, kaczyzmu, no to jest, proszę Państwa, teatr dla ubogich. I można oczywiście mówić, że, że to jest takie czepianie się, że no może tam zadziałały jakieś, nie wiem, skrajne emocje, że ludzie nie bardzo, zabrakło tam jakiegoś wodzireja, który by pociągnął e, chociaż jedną e, zwrotkę, no że wiadomo, że w takim rozproszonym tłumie to ciężko To ciężko nad nim zapanować, ale ja jeszcze raz powtórzę, proszę Państwa, no ludzie, dla których to jest ważne, tak jak w przypadku kibiców, oni nie mają najmniejszych oporów z tym, nawet gdzieś jeśli tam Edyta Górniak śpiewa w tle, to oni tak zaśpiewają to po, sie, po swojemu i, i, i z całego gardła, dlatego że wierzą w to, co robią i dlatego, że czują się związani z tym, z tym, co robią. I o to tutaj, proszę Państwa, chodzi. A to nie chodzi o to, żeby się do czegoś na siłę przyczepić, tak jak się właśnie przyczepiano do różnych wydarzeń z marszów niepodległości. To po prostu bije po oczach. Bije po oczach i ta cisza, ta cisza, która również biła po, po uszach, paradoksalnie jest strasznie wymowna, jest strasznie symboliczna i idealnie podsumowująca to, jaką Polskę chcieliby nam przygotować, a raczej wrócić, bo przecież myśmy przez to, proszę Państwa, przechodzili. No, kto pamięta te czasy dwa tysiące ósmy dwa tysiące piętnasty z czasów rządów P O P S L, no to doskonale wie, do czego my wracamy. No my wracamy do, e, czy, czy, do czego ci ludzie próbują wrócić, bo mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. No wracają do czasów, kiedy Lech Wałęsa nie jest bolkiem, ale e, bohaterem. No, kiedy S B C są e, bar-, bardziej ofiarami niż ofiary tych, e, tych S B ków. E, To, że Tusk i jego ekipa krzyczy o korupcji i złodziejach, to to proszę Państwa, no zajady strzelają. To, e, i ten, e, ta próba reanimacji tego, co jednego z najgorszych okresów w dziejach Polski, no to żeby sobie to wrzucić jakiekolwiek antidotum, no to wystarczy przypomnieć sobie kilka scen, które się działy w tamtym czasie, jak kopanie demonstrantów po głowie, czy wkraczanie do tygodnika Wprost, czy proszę Państwa, za Donald Matole wyrok sądowy, a teraz można mówić, no moim zdaniem to jest znacznie lepsza wersja, można mówić o prezydencie, że durnia mamy za prezydenta, czy debila, i później się przed sądami spokojnie taki jeden czy drugi celebryta wybroni. Proszę Państwa, nie ta jedna scena wystarczy za wszystkie obrazy, za wszystkie obrazy świata. Mnie to jedno, w cudzysłowie, odśpiewaniu hymnu przez tych zgromadzonych mówi wszystko o tych zgromadzonych i mówi wszystko o organizatorach tego spędu i mówi wszystko o tym, co się usiłuje, proszę Państwa, zreanimować. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. No, cytując klasyka, żeby ja był breszczaty na oba oczy, to może bym uwierzył, że mamy do czynienia z, z prawdziwym politykiem, demokratą i patriotą zatroskanym o nasz wspólny los Donaldem Tuskiem. Nie, proszę Państwa, ja na szczęście mam różne wady fizyczne, fizjologiczne również, ale breszczaty na oba oczy nie jestem i widzę, że mamy do czynienia z Tuskiem.
Jedno krótkie słowo, w którym zawiera się całe zło, jakie przez polską politykę przez lata się przetoczyło. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.